Witam wszystkich, z tej strony Grzesiek. Nad wodą, nad wodą, dalej nad wodą. Koniec listopada. A ja cały czas wędkuję, nie poddaję się. Dzisiaj, słuchajcie, fajnie bez wiatru. Dzisiaj będzie okoniowo. E, zajechałem na takie małe jeziorko. Ta zatoczka, zobaczcie. Jak widzicie, jest zamarznięta. Ale tu łabądek sobie pływa. Tam drugi tatuś albo mamusia łabądek. Mam nadzieję, że mnie nie pogoni, bo taki trochę nastraszony. I tutaj z tej strony jest troszeczkę lodu. Znaczy delikatny lodek, to tam pontonem normalnie sobie przepłynę. Jak widzicie, pontonik jest. Uwielbiam pontonik, słuchajcie, bo wrzucam sobie na dach bezproblemowo. E, jadę, pyk, te jeziorko, nie pasuje, jadę drugie, nie pasuje, jadę rzeczka. Malutki pontonik, dwieście osiemdziesiąt. Sam go sobie wrzucę na, nawet powietrze mu nie spuszczam. Cały czas jeździ napompowany do garażu, pach. E, I w każdej chwili tylko tam dopompuję powietrza. Silniczek, fach i jadę, i jadę na rybki. No i jak mówiłem dzisiaj, delikatnie, okoniowo. Może jakiś się uda, może się nie uda, może się uda. Lepiej, żeby nie, bo to z, z większe prawdopodobieństwo, że mi odgryzie główkę, bo to plecionka zero zero osiem bez żadnych e, fluorokarbonów, bez żadnych tam e, wolframów. Bezpośrednio plecionka przywiązana e, do przynęty. E, tak jak mówię, najpierw zacznę dropshotowo, a później, jak nic się nie będzie działo, spróbuję główeczki dźwigowe, jakieś gumki. Mam tych jaskółek, kopytka takie małe, rybki, co tam robaczki, co tam się, e, jaki będzie pomysł na założenie przynęty. I tak będę stosował. Dzisiaj pochmurnie, mgła. E, to dzisiaj takie przynęty coś czuję, że będą jaskrawe, jasne. No bo jednak przy pełnym słońcu się używa trochę ciemniejszych, wiadomo, o co chodzi. E, no nic, zaczynam, siadam, płynę sobie tam troszeczkę na środeczek i zaczynam szukać tych moich okonków. Połowiłbym trochę, połowiłbym, znalazł taką fajną ławicę. Nieduże, nie muszą być, ale coś się pobawić, podłubać z tej wody. Dobra, zapraszam Was do oglądania mojego kanału, moich filmów, subskrybowania mojego kanału. Zabieram się za pracę i płynę, płynę szukać tych okonków bez echo. Dzisiaj tylko tak tu, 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 porzucam, porzucam, zmienię miejsce, nic się nie będzie działo. Chyba że dzisiaj ciśnienie jest bardzo wysokie ee, i może w ogóle się nic nie dziać, ale spróbujemy, może coś się uda. Płynę.
Przewijam się. Czuję się normalnie jak lodołamacz. Słyszycie to? Ale tu kawałek tylko mam. Zaraz tam przepłynę, rozłożę wędeczkę i szukam, szukam okonków. Boję się o tego łabędzia, tam jeszcze widzę kilka łabędzi. Mam nadzieję, że mnie nie przyatakuje. W tym roku widziałem, jak kajakarza zaatakował łabędź, młode by miał, pilnował i powiem wam, zwalił go z tego kajaka. Nie wyglądało to super. Nie chciałbym dzisiaj tu lądować w wodzie, bo masakra by była. Dzisiaj nie ma przymrozku, to plecionka, znaczy nie ma, jest zero ogółem. Najważniejsze, że nie na minusie, to mam nadzieję, że nie będzie mi przymarzać. Aha, tu omówię jeszcze dropshocik, ee, ciężarek do... <laughs> Cały czas patrzę tego łabędzia, bo powiem wam, że kurde, <laughs> masakra. Eee, ciężareczek e, dropshotowy, siedem gram, mam większy, zaraz zobaczymy, jak to będzie schodziło. Albo od razu założę dziesięciogramowego. Eee, fluorokarbon zero dwadzieścia cztery bodajże. Eee, haczyk bez główki offsetowy i taka malutka, zacznę od takiej malutkiej rybeczki. Zobaczymy, co się będzie działo. I od razu właśnie w sumie założę ciężarek dziesięć gramów. Wędka jest do dziesięciu gramów, dlatego pamiętajcie, żeby nie przeciążać tych wędek, bo to niewskazane jest. Fajnie te e, dropshotowe ciężarki, zaraz wam pokażę. Nie trzeba wiązać słupa, jakiegoś wiązania, tylko nie wiem, czy to ostrość pokażę wam. Wkładamy w oczko, delikatnie zaciągamy. O, czekajcie, bo to kurczę. O, no tu schodzi z tego, muszę wymienić, bo coś ten ciężarek. O, tu będzie lepszy. Tu jest lepszy trach, przekładam. On takie tu ma specjalne. O, zaciągasz go i jest, nie trzeba go wiązać, wypinać, możesz zmienić sobie bardzo szybko e, ciężarek na... O, przerwało mi się, słuchajcie, chyba będę musiał wiązać.
No coś mi tu nie idzie dzisiaj. O. Jest. Wisi. Trzeba będzie przywiązać dłuższy e, dropshocik. Przypon. Nic, dobra. Tutaj jest, nie, nie jest głęboko. Zobaczymy, czy jakieś okonki. Ojejku. Ale splątana. Pleciona, kurde. Po ostatnich przymrozkach. O masakra. Co tu się... Co tu się wydarzyło? Masakra. No nie, no nie mówcie, że będę musiał... W końcu się udało. Teraz można powędkować. Słuchajcie, coś mam. Nie wiem, co to jest. Zmieniłem z dropshota na gumeczkę. Och, chyba okonek, nie. Szczupaczek chyba nieduży. No tego nie chciałem, chyba że jakiś bardzo naprawdę ładny okoń. Nie, szczupaczek. O, taki. Taki pistolecik. O. Nie. Chodź tu. Draniu mo. O, zobaczcie. Takie maleństwo. Myślałem, że jakiś ładny okonek. Tutaj zobaczcie, jak fajnie się wpiął. Gdzie ja mam tutaj szczypczyki, przygotowany jestem. No, chodź tu, wyciągnę cię. Nie pogryź mi gumy za bardzo mocno. A chodź tu. Niezręcznie mi to idzie, słuchajcie. Ech. O, takie malutkie kopytko. Sam je główkę sobie pomalowałem lakierem, brokacikiem. I tak to wygląda.
Ach, ale fajny, taki ciemny. Słuchaj. Ojej, chodź tu, draniu. O, zobaczcie. <laughs> Dobra, wypuszczam cię już, czekaj, tylko się pokaż fajnie. Jakie malutkie szczupaczki. Oj, przepraszam. A zaraz mi dziabnie. Mógłby być trochę większy. Chociaż wolę okonie, bo nie wiem, czy mi nie przegryzie plecioneczki większe. Ale jest, fajnie cieszy. Wypuszczam rybkę i szukam dalej. Płyń. Popłynął. Nie wziąłem znowu żadnej szmatki, ale jakiś tam papier mam, to go użyję. No nic, no chyba dzisiaj tak mi się wydaje, że będą te szczupaczki. Dużo, dużo ziela, nie spodziewałem się, słuchajcie, że tyle będzie ziela. Tutaj moczary, w ogóle to nie gnije. Nic, dlatego dropshot odpadł. Cały czas mi się czepiało. Cały czas mi tutaj ściągałem ziela. A teraz spróbujemy, słuchajcie, troszeczkę. Spróbuję potrollingować i zobaczymy. Może jakiś okonek. Bo stać w miejscu tu troszkę kiepsko. I szukam rybki dalej. Fajnie pokolorowałem sobie w domu te lakiery. Wziąłem od Róży lakiery, brokaciki. Trochę coś tam kupiłem, ale nie mam takich neonowo, takich neonowych lakierów. I fajnie te główki sobie pokolorować. Wtedy ta przynęta prezentuje się lepiej. A pokazał mi to kolega Andrzej. Pozdrawiam Cię, Andrzeju. On sobie też sam maluje e, główeczki na przeróżne kolory. Fajnie to widziałem zdjęcia. Bardzo fajnie to wygląda. Jest mega. No nic, pływam, pływam, pływam dalej. Szukam, szukam. Dzisiaj chyba okoni nie znajdę. Gdzieś mi się pochowały. Jest coś, jest coś małego, chyba okoń. Chyba okoń, albo szczupaczek znowu. Jest okonek. <laughs> Zobaczcie, jest. Jest. Po to tu przyjechałem. Zobaczcie.
Połknął główeczkę, fajnie. Cholera no. <laughs> Jest szczupaczek, jest okonek. Jestem zadowolony. Chodź tu, dziadu, ty. Aż połykają. O, zobaczcie. <laughs> Jest, jest. <laughs> Wracasz do wody. Kochaniutki, tylko najpierw ci trzeba zdjęcie zrobić. Zrobimy ci zdjęcie. Zdjęcie zrobione. I wraca rybka do wody. Wracaj, rybka. No, hop, ale poszedł. Pięknie. Guma Savage'a, malutka, siedem centymetrów. Kanibal. Główeczka siedem gram. Pomalowana przeze mnie. Jak widzicie, sprawdza się, jest już szczupaczek i jest jeden okonek. Nic. Szukamy dalej. <laughs> Yeah. Ja już jestem szczęśliwy, a jeszcze tyle dnia przede mną. Mam nadzieję, że to nie jest taki początek, start. Mam nadzieję, że coś się jeszcze wydarzy. U, jest coś. <laughs> On chyba teraz szczupaczek znowu. Na okonia za silnie. A jak? <laughs> Znowu szczupaczek. Ale u, <laughs> nie ma co się dziwić. Malutka guma. To i rybki też są pojeść. O. Fotki na Instagrama. Oczywiście zapraszam Was do śledzenia mojego profilu na Instagramie z bolonką nad rzekę, tak samo jak i na YouTube się nazywa kanał. No i jest, o, zobaczcie. <laughs> Jest szczupaczek. <laughs> Kolejny. Yeah. Ja, ja się bawię fajnie. O, już cię wypuszczam. Siu, poszedł.
Jest super. Trzy ryby. Nie wiem ile wędkuję z godzinę. Dwa szczupaczki, nieduże, ale przy takiej wędeczce nie, wybie- nie wybrałem się na duże ryby, tylko pobawić się z drobnymi rybkami. Główeczka przy dzisiejszej pogodzie, gumka robi robotę, jak widzicie. Savage'a Kanibal, kolorowa, główka kolorowa, siedem gram. I jedziemy dalej. O, jest! <laughs> Chyba szczupaczek. Kolejny. A jak? O, i się jeszcze spiął mi. A, drań jeden. Nieduży, taki jak tamte. Około czterdziestu pięciu centymetrów. Tu jest coś, cosik mam. Pewnie znowu jakiś szczupaczek. Chodź do tatusia. No, widać, że szczupaczek. Kolejny. O. I się wypiął. <laughs> No trudno, no malutki był. Nic nie szkodzi. I tak go bym wypuścił. Dzisiejszy dzień zaliczam do udanych. Jeden okoń. Wyprawa typowo okoniowa, ale niestety jeden tylko okonek. Kilka szczupaczków niedużych, ale była zabawa. No powiem wam tyle, no z rana te dwie pierwsze godziny, niecałe dwie godziny dały mi te wszystkie ryby. Potem koniec, dwie godziny, nawet więcej jak dwie godziny. Nic, kompletnie nic, zero. Nawet uderzenia nie było. Zmieniałem przynęty i taki kolor, i taki kolor. Wróciłem do swojej przynęty, tej, której, znaczy swojej, tej, której zaczynałem, na którą wszystkie dzisiaj złowiłem ryby. Okonia i kilka szczupaków. Trzy czy cztery szczupaki, dwa się spięły przed samym pontonikiem. Ale fajnie, fajnie, pobawiłem się. Troszeczkę już zmarzłem.
Jednak te zero stopni jest, to już jest zimno, zimno, ale ja to lubię. Lubię te ryby. Czy to wiosna, czy to jesień, czy to lato, czy to zima na lodzie. Uwielbiam wędkować, spędzać czas nad tą wodą z tymi rybkami. No, mógłbym tak całe życie rozbić namiot nad samą wodą, jakąś piękną wodą. Cisza, spokój i tam sobie odpoczywać i wędkować. No nic, lecę do domu, ponton na dach samochodu i heja do domku. Oglądajcie, subskrybujcie mój kanał. Kto obejrzał ten film, niech da jakiś tam e, komentarz, nawet jakaś buźka uśmiechnięta. To pomoże mi e, w rozszerzeniu mojego profilu, żeby ten mój kanał bardziej był e, powszechniejszy. Będę Wam bardzo wdzięczny. Trzymajcie się, pozdrawiam Was i do następnego razu. Nie wiem teraz, czy to będzie spinning, czy to będzie bolonka. Nie mam zielonego pojęcia, to się okaże, zobaczę, jak będę miał wolną chwilę. Wyjrzę przez okno, spojrzę w niebo, zobaczę, ile będę miał czasu, gdzie pojadę i jak będę wędkował. Trzymajcie się, hejka, na razie. Już mi trochę usta zmarzły i <laughs> ciężko mi mówić. Hejka. To objawy chyba już za długiego przebywania nad wodą. O kuźwa. Owad latał nawet. Słuchajcie, koniec listopada, jeszcze owady latają. <laughs> Niemożliwe. Dobra, na razie, hejka.